W amfiteatrze dnia każdy nasz moment życia trwa. To chwila wypełniona doświadczeniem. Najlepiej w łagodnych emocjach i odczuciem spojrzeniem. Codzienność wibracjami jest wypełniona i uśmiechem okraszona. Do każdego człowieka smutnego, nawet do bezdomnego, bo schody życiowe często nam się zdarzają, jak w amfiteatrze od dołu do góry przebiegają. Trzeba być silnym, wytrwałym w naszym świecie całym. Kroczyć dumnie z uniesioną głową, rozmowy z własną duszą ci pomogą. Więc trwaj, będąc w wysokich częstotliwościach. Nieważne, czy na spacerze, czy na kawie w gościach. Bądź szczęśliwy i zawsze uczciwy.